Hej kochana, dzisiaj rano wyszłam sobie do ogrodu, żeby skorzystać jeszcze z takiego ciepełka i robiłam sobie jogę tutaj <laughs> na tych suchych liściach. Widać tam już po prostu ile już drzewa, tak, już drzewa się stają coraz bardziej takie żółte. I tak robiłam sobie tą jogę i w pewnym momencie, kiedy robiłam te pozycje takie, kiedy się leży, położyłam się na macie, spojrzałam w niebo i tak zostałam na <laughs> dłuższy czas. Już niewiele zrobiłam z tych ćwiczeń, ponieważ niebo było takie wspaniałe, niebieskie i chmury przepływały tak powolutku i się tworzyły powolutku, pojawiały się, znikały. I tak sobie pomyślałam, kurczę, jak dawno ja nie patrzyłam w ten sposób w niebo. Jak dawno po prostu nie byłam zawieszona w tej przestrzeni pomiędzy niebem a ziemią. I tak sobie leżałam i tak mi łzy ciurkiem poleciały. <laughs> I pomyślałam sobie, żeby Ciebie zapytać, kiedy tak ostatnio było, że sobie leżałaś po prostu i patrzyłaś w niebo. Miałam też taki pomysł nawet, żeby dzisiaj wieczorem sobie może spróbować położyć się, jak już będzie ciemno, cieplutko się ubrać i popatrzeć na gwiazdy, ale niestety właśnie się zachmurzyło, więc chyba nic z tego pięknego pomysłu nie będzie. Napisz mi w komentarzach, kiedy ty ostatnio sobie patrzyłaś w niebo. <laughs> No, to taki dobry sposób na zadbanie o siebie. Teraz, kiedy jest taki czas, że rzeczywiście coraz więcej wokół nas jest takiego różnego rodzaju wydarzeń, które powodują w nas stres.
Szczególnie teraz.
Nie wiem jak ty, ale czy ktoś jest, nie wiem, psychologiem, psychoterapeutą, coachem, czy kimkolwiek innym pracującym z ludźmi, to tak samo jest podatny na ten stres, tak? Tylko że to jest kwestia jakby znania metod, radzenia sobie z tym stresem w różnych sytuacjach. I teraz, kiedy tak ostatnio znowu po prostu ciągle o tym covidzie coś tam nadają, mam wrażenie, że znowu tego stresu będzie coraz więcej, coraz więcej, nadchodzi jesień i będzie padał deszcz i będzie trochę nieco gorzej niż latem. Więc myślę, że warto pomyśleć o tym, żeby naprawdę zadbać o siebie. Żeby zadbać o siebie, żeby zadbać o taką swoją zdrową równowagę na poziomie emocjonalnym, na poziomie też fizycznym, na poziomie mentalnym, żeby robić wszystko, co tylko można, żeby znaleźć dla siebie codziennie czas. Na przykład na patrzenie przez chwilę w niebo. Wiem, że jest dużo pracy, wiem, że są dzieci, wiem, że jest rodzina. Oczywiście, że tak. Natomiast jeżeli o siebie nie zadbamy, to tym mniej będziemy mieli zapasu tej energii, z którą będziemy mogli, tej dobrej energii, z którą będziemy mogli się dzielić z innymi. Warto o tym pomyśleć. A tak przy okazji, a propos dbania o takie swoje granice, to przygotowałam dla Was, dla Ciebie ewentualnie, jeżeli to Cię interesuje, taki króciutki poradnik na temat, w którym znajdziesz 25 sposobów, jak powiedzieć nie. Czyli w takich dokładnie momentach, kiedy jest dużo stresu, kiedy jest dużo okoliczności wokół nas, które nas dołują, które nas ciągną w dół, taka umiejętność powiedzenia nie w pewnych sytuacjach, taka umiejętność zadbania o siebie jest bardzo ważna, a bardzo, bardzo wiele osób może mieć z tym i ma z tym kłopot, bo nie wypada, bo przecież trzeba pomóc i tak dalej, i tak dalej, a potem są niestety tego duże koszty. Więc przygotowałam taki prosty poradnik z tymi 25 sposobami, jak powiedzieć nie. Jeżeli masz ochotę na coś takiego zerknąć, to w komentarzach, w pierwszym komentarzu tutaj na dole wrzucam Ci link, w który jak klikniesz, to dostaniesz maila z dostępem do tego materiału. I to tyle. Ściskam Cię bardzo mocno i pamiętaj, dbaj o siebie. Dbaj o siebie, o swoje dobre samopoczucie. Dawaj sobie codziennie czas. Znajduj dla siebie czas. Peace. Power.
Love, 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 I wanna be strong.